No i witam po raz kolejny dzisiejszego dnia, szanownych widzów. Zgadnijcie, gdzie przyjechałem. Zgadnijcie, gdzie przyjechałem, słuchajcie. Nikt nie zgadnie, gdzie przyjechałem, słuchajcie. E, naprawdę. Zaraz wam właśnie pokażę. I to jest właśnie to. I takich pięć puszek dla mnie i ja już jestem załatwiony. Pięć puszek. Także wyobraźcie sobie, przyjechałem tu pod bramę, no nie chcą mnie wpuścić niestety, bo jest zakład zamknięty. Nie chcą, chociaż może się uda. Nie, nie uda się. No, widzicie? No. Także jesteśmy, jesteśmy, no, w krainie moich czarów. Piękne puszki. Ale to w takiej puszce się musi mieścić tego piwa, no. Wyobrażacie sobie? Idziemy, zejdziemy, zobaczymy tam. No, zobaczymy tam. No jak już mamy to robić, to zróbmy to. O, tu jakaś woda jakaś. O, dzień dobry panu. Można wejść, sfilmować tylko?
A to nie ja, tutaj ochrona jest, panie. Nie można filmować.
A ja nie filmuję panów. Nie filmuję panów, nie, absolutnie. Oj, nie wpuszczą mnie, widzicie? Nie pokazuję twarzy, nie pokazuję. Tu jest wejście, ale nie ma wejścia. No dzisiaj jest... O, może pan mnie wpuści, zobaczymy. Może będzie na tyle kulturalny. Czy można nagrać sobie tylko te puszki? Tylko puszki, no dobra.
Nie, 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 nie wchodzi.
A nie, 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 ja nie wchodzę, nie.
Nie, jest pan na terenie, o tu sobie stanie.
No, no to poczekaj pan, bo ja nie chcę pana twarzy pokazywać.
Proszę pana, idzie pan stąd.
Cicho, proszę pana. Ja chcę to nagrać. Piękne, bo ja w ogóle spożywam cały czas żubry, tylko i wyłącznie. Dlatego chcę to nagrać, proszę pana, także pan się nie boi o to. Także słuchajcie widzowie, tak to właśnie wygląda. O, właśnie bramę mi zamykają. <laughs> No, tak to wygląda. Już będziemy gonić. Uważa pan, no, no, wejdzie mi pan w, w kamerę. Piękne żubry. O takich puszek to bym chciał mieć cztery i to by wystarczyło chyba na kupę, kupę czasu. Także trzymajcie się i jedziemy dalej. Dzisiaj będą jeszcze z dwa, trzy materiały.